Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w teście biurka Ikea Idasen. Jako że nie udało mi się zrobić poprawnie openingu, zrobię taką mini recenzję biurka. A o wszelkich trudnościach podczas nagrywania openingu opowiem na samym końcu. Zacznijmy od tego, że na biurko musiałem czekać dłużej niż to było w planie. Dlatego, że podczas pierwszej przesyłki pomylono przedmioty. To znaczy kurier przywiózł mi e, biurko w dwóch częściach. E, nie sprawdziłem oczywiście od razu po otrzymaniu tego, bo chciałem to otworzyć dopiero wieczorem, gdy miałem czas. No i otwierając, okazało się, że nasze biurko to w połowie sofa. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Tutaj mam poduszkę? Co to kurwa jest? To się pomylił zamówienie. To nie jest moje zamówienie. Była to część jakiejś sofy czy tam kozetki. No i nie ukrywam, byłem lekko zawiedziony. No ale nie, nie było co płakać, zgłosiłem to wszystko do działu reklamacji i oczywiście ustaliliśmy, że ta część zostanie wymieniona na prawidłową, czyli na, na nogi do biurka. Biurko kosztowało w sumie prawie dwa tysiące, dokładnie tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć złotych. Pierwsze w planie miałem do kupienia biurko Ikea Idasen i tak naprawdę zastanawiałem się, czy wybrać wersję z elektrycznym podnośnikiem, czy może jednak biurko na korbkę. Wiadomo, to na korbkę było dużo tańsze, bo kosztowało o ponad tysiąc złotych mniej, ale jednak wybrałem się do sklepu stacjonarnego Ikei i przetestowałem biurko na korbkę. I jednak nie, zdecydowałem, że to nie ma żadnego sensu. Tak się złożyło, że nie było tam Ikea bekant z elektrycznym podnośnikiem, ale za to właśnie był Ikea Idasen. Już wtedy to biurko zrobiło na mnie ogromne wrażenie i też później porównując sobie na stronie stwierdziłem, że nawet wygląda solidniej niż właśnie Ikea bekant. I nie trzeba było się długo zastanawiać, wypadła decyzja, że wymarzonym biurkiem będzie właśnie Ikea Idasen. Po dwóch tygodniach w końcu otrzymałem wszystkie części do biurka i mogłem zabrać się za składaniem. Złożenie całego biurka było bardzo proste, bardzo intuicyjne i tak naprawdę, no jak przy wszystkich meblach z Ikei, jeśli robisz to zgodnie z instrukcją, no to pójdzie naprawdę sprawnie. Całość w sumie złożyłem całkowicie sam i nie potrzebowałem żadnej pomocy. No ale to jednak nie był to jakiś skomplikowany mechanizm. Biurko to widzicie od razu za mną, to jest jego maksymalna wysokość. Mogę się o nie oprzeć bez problemu. Dzięki temu mogę nawet sprawnie i wygodnie sobie z niego korzystać. Biurko wygląda naprawdę solidne. Korzystam z niego już przez dwa tygodnie i tak naprawdę no, nic się z nim nie dzieje. Nie wygląda na to, żeby się miało coś w ogóle dziać. Jego nogi są naprawdę grube, podnośnik naprawdę jest mocny. Według producenta może podnieść nawet siedemdziesiąt pięć kilogramów. E, oczywiście tego nie będę testował, nie będę się jakoś kładł na tym biurku czy coś w tym stylu. To biurko można było sobie zamówić w kilku wariantach, w zależności od wielkości, jaką potrzebowaliśmy. Jako że korzystam z trzech monitorów, to potrzebowałem biurko, biurko o długości stu sześćdziesięciu centymetrów i szerokości osiemdziesięciu centymetrów. Jest to wystarczająca powierzchnia, by wygodnie przy nim pracować. Sekunda, runki.
Prędkość podnoszenia tego biurka jest wystarczająca. No, widzicie to wszystko na filmie, jak szybko biurko się podnosi, jak opada. Dodam tylko tyle, że w porównaniu do Ikea bekant na korbkę, które testowałem, to to jest po prostu Porsche. Dlatego, że no, w Ikea bekant musiałem się chyba z pięć czy dziesięć minut namachać tą korbką tak cały czas, nie żebym się zmęczył, to jeszcze bym stwierdził, że jednak wolę sobie usiąść i powiem z powrotem musiał je pięć dziesięć minut kręcić w drugą stronę, żeby biurko opadło. To jednak biurko bardzo szybko i sprawnie można sobie obniżyć, podnieść i bardzo łatwo możemy je dostosować do tego, w jaki sposób chcemy z niego teraz korzystać. W sumie ciężko mi wymienić jakieś wady co do biurka. Jest naprawdę solidne, jest dobrze zrobione, póki co nie mam z nim żadnych problemów. Mam nadzieję, że te podnośniki przy tym biurku będą naprawdę długo sprawowały swoją funkcję. Wysokość biurka możemy regulować za pomocą aplikacji, którą możemy pobrać z Google Play. Jednak tutaj producent właśnie tych podnośników się nie postarał. Aplikacja nie chodzi tak jak powinna. Zauważyć już to można było po opiniach użytkowników w Google Play. Ma niestety tylko dwie gwiazdki i to w sumie nie bez powodu. U mnie również nie chodziła tak jak trzeba. Cięła się po prostu, czasami biurko nie chodziło do góry, czasami nie chodziło w dół. Ciężko było w ogóle cokolwiek z nią zrobić, także prawdopodobnie z niej korzystał nie będzie. Aplikacja łączy, łączy się z biurkiem za pomocą przycisku Bluetooth i akurat w tym modelu aktywujemy go przy podnośniku, który się znajduje po prawej, teraz po lewej stronie biurka. Nie wiem, co jeszcze można powiedzieć o biurku, jeśli o to chodzi, ale chciałem wam bardzo serdecznie podziękować, bo tak naprawdę na to biurko zbieraliśmy na streamach dosyć długo. Sam nie sądziłem, że to się naprawdę, tak naprawdę uda. Już myślałem rzeczywiście, czy może uzbierane pieniądze nie przeznaczyć na to biurko z korbką i tak dalej, ale jednak cieszę się, że jednak nie zlikwidowałem tego celu i że go dobiliśmy. Biurko naprawdę prezentuje się bardzo dobrze, jestem z niego bardzo zadowolony. Może się wydawać trochę głupie, ale już po dwóch tygodniach użytkowania widzę mm, zmiany. Korzystając z okazji właśnie dlatego chciałem powiedzieć też, jak to w moim przypadku wygląda i czy coś się zmieniło. Otóż prowadziłem do tej pory siedzący tryb życia, dużo czasu spędzałem przy komputerze, jednak przez dłuższe godziny siedzenia kręgosłup zaczynał troszkę boleć, to zaczynałem się garbić i później negatywne tego efekty przekładały się na, na normalne czynności tak naprawdę wykonywane na co dzień. I teraz dzięki w sumie temu, że mogę sobie, że co chwilę wstaję, co chwilę się jestem w ruchu, bo muszę wstać, siąść, podnoszę się, stając przy biurku chodzę. Tak samo jeśli na przykład dostaję biurko sobie na samą górę, no to praktycznie mogę sobie coś tutaj robić przy komputerze, mogę wyjść w każdej chwili na przykład do kuchni, podejść i znowu coś tam popstrykać i cały czas być praktycznie w ruchu i bardzo mnie to w sumie cieszy. Jednocześnie, że może troszkę więcej kalorii spalę, jakkolwiek to głupio nie brzmi, bo to chodzi o samo wstawanie, ale na pewno to w jakiś sposób pomoże mojemu kręgosłupowi, no bo jednak siedząca pozycja nie jest pozycją taką naturalną dla nas i nie jest zbyt najlepszą. Oczywiście nie chodzi o to, żebym stał osiem dziesięć godzin, ale na przykład godzinkę sobie jestem w stanie stać rzeczywiście, później usiąść sobie na godzinę, dwie i, i będzie to dla, znacznie lepsze dla mnie. Może też mi się krążenie jakoś poprawi czy coś. W sumie na streamach już od dwóch tygodni też występuję czasami na siedząco, czasami na, na stojąco i też widzicie, nawet jak zmieniam to poziom biurka, więc dużo osób jest zaskoczonych. Nie, co ty stoisz przy komputerze, stoisz, ale powiem wam, że tak, stoję przy komputerze i jest naprawdę świetnie i tego właśnie potrzebowałem. Duże obawy miałem przed tym, czy rzeczywiście ta samostanie, podnoszenie tego biurka nie będzie tylko zwykłą ciekawostką, czyli że po prostu skorzystam z tego tylko w kilka dni, że będę wstawał i wow, ale fajnie, ale w końcu się zmęczę i I jednak będę wracał do tej pozycji siedzącej. Otóż tak nie jest. Oczywiście czasami zdarzają, zdarzają się dni, gdzie po prostu potrzebuję dłużej posiedzieć po prostu, albo byłem zmęczony po poprzednim dniu i rzeczywiście po prostu nie mam ochoty stać, ale już często łapie mnie takie niechcenie do siedzenia i po prostu e, aż miło jest móc stać i dalej wygodnie korzystać z komputera. Czy to oglądać YouTube'a, czy właśnie popracować, zmontować coś. Daje to naprawdę duży komfort pracy i jestem zadowolony e, z takiej możliwości, e, którą od Was e, dostałem. Ogólnie podsumowując, to jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tym biurkiem. Mam nadzieję, że będzie mi długo służyło, że się nie zepsuje, ani nie będę musiał kombinować z gwarancjami, innymi cudami. I z tego miejsca chciałem Wam wszystkim bardzo serdecznie podziękować za realizację tego celu. Jeszcze bardziej podziękuję Wam za to mój kręgosłup pewnie. Wiadomo, zdrowie jest najważniejsze i nie ma co na nim oszczędzać. Na koniec jeszcze chciałem powiedzieć, dlaczego nie było samego openingu biurka. Oczywiście nagrywałem telefonem cały opening biurka, to było wszystko mówione, co i jak, na bieżąco było to komentowane. Tak wyszło, że przy przesyłaniu plików z telefonu na komputer wycinałem te pliki i po prostu pliki się zepsuły. Nie wiem, jak to się stało, dałem wytnij, wklej, przesyłało się dosyć długo, po czym przesłanie znikło, myślałem, że wszystko działa. Pliki znajdują się na komputerze, niestety są po prostu uszkodzone, nie mogę ich otworzyć w żadnym odtwarzaczu. Próbowałem, już przez tydzień się dosłownie bawiłem, żeby jakkolwiek te pliki naprawić. Bawiłem się z odzyskiwaniem danych na, na telefon, żeby te pliki odzyskać i żeby jednak zrobić opening biurka wraz z recenzją. Nie udało się to. Może troszkę chaotycznie ta recenzja wyszła, ale jestem wam to winien, żeby takie coś powstało. Oczywiście, jeśli myśleliście kiedykolwiek nad takim biureczkiem, polecam. Jeśli tylko możesz sobie na nie pozwolić, warto. Jest to naprawdę duży komfort, gdy możesz sobie stanąć przy tym komputerze, gdy możesz sobie usiąść, bo to dosłownie paręnaście sekund zajmuje zniżenie czy podniesienie tego biurka do takiej pozycji, do jakiej potrzebujemy. W aplikacji możemy sobie też ustawić ulubione pozycje biurka, czyli na jaką chcemy wysokość sobie dać, jednak u mnie to do końca nie działało. Tak jak mówiłem, aplikacja jest bardzo biedna, może w przyszłości to zmienią, na razie nic mi nie wiadomo. Kurwa, strasznie spięty przy tym nagrywaniu jestem, nie wiem, no troszkę się chyba wstydzę tak przed wami. No nic, e, dziękuję bardzo za obejrzenie tej mini recenzji, mam nadzieję, że nie była zbyt chaotyczna. Trzymajcie się, e, do zobaczenia na streamach, innych filmach. Trzymajcie się, piona i elo! Elo!